Czy wiesz, że Polska zajmowała kiedyś powierzchnię prawie miliona kilometrów kwadratowych?
Ile?
To prawda, ale pamiętać trzeba, że droga do takiego wyniku była długa i kręta. Państwo pierwszego historycznego władcy Polski, Mieszka Pierwszego, było podobne pod względem wielkości i kształtu do Polski obecnie. Kolejni Piastowie okresowo albo powiększali nieco granice państwa, jak choćby Bolesław Chrobry, albo tracili część ziem, jak na przykład Mieszko drugi. Po okresie rozbicia dzielnicowego Władysław Łokietek zjednoczył Polskę, ale w jej skład wchodziły tak naprawdę tylko dwie duże dzielnice, Małopolska i Wielkopolska. Dopiero jego syn, Kazimierz Wielki, przyłączył do naszego kraju tereny na południu i wschodzie, między innymi Ruś Halicką, powiększając Polskę ponad dwukrotnie. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku, po długiej wojnie z Zakonem Krzyżackim, Polska odzyskuje dostęp do Morza Bałtyckiego, zdobywając Pomorze Gdańskie. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Polska i Litwa podpisują Unię Lubelską, tworząc nowe państwo w Europie, Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Już wtedy jest to ogromny kraj, liczący ponad osiemset tysięcy kilometrów kwadratowych. W takich okolicznościach dochodzimy do roku tysiąc sześćset dziewiętnastego, kiedy to Rzeczpospolita podpisuje z Rosją pokój w Dywilinie. Uzyskuje wtedy województwo smoleńskie, czernichowskie i nowogrodzkie. Polska wówczas liczyła prawie milion kilometrów kwadratowych, a dokładnie dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Swoimi granicami obejmowała obszar od Morza Bałtyckiego po prawie brzegi Morza Czarnego i Morza Azowskiego.